Cześć, dzisiaj będzie materiał o sprzętach takich, których używa zdecydowana większość Polaków albo będzie używać, bo ja wiem, że my nagrywamy jakieś smartfony po 5000 zł, po 3000 zł, jednak prawda jest inna. Według wszelkich badań, jakie widziałem, Polacy kupują głównie smartfony kosztujące do 1000 zł. Polacy też bardzo lubią smartfony od Xiaomi oraz od Redmi, więc dzisiaj opowiemy Wam o smartfonie Redmi Note 11, który już u nas był na kanale, ale wracamy do tego modelu nie bez przyczyny, ponieważ mamy jeszcze inne tanie i dobre urządzenia od Xiaomi, czyli opaskę Mi Band 7, którą też już znacie. Mamy do tego jeszcze słuchawki Redmi Buds 3 Lite, które kosztują mniej niż stówkę. Tak naprawdę mamy tutaj cały zestaw urządzeń, które warto kupić swojemu dziecku, które właśnie idzie do szkoły, no i zaczyna rok szkolny. Dlaczego wybraliśmy takie urządzenia, już Wam mówiłem, bo generalnie nie lubimy przepłacać. Poza tym ja jestem takiego zdania, że jak mamy dziecko, no to trochę niewychowawcze jest od razu mu kupować jakiś model z wyższej półki. Trzeba po prostu kupić mu coś dobrego, co będzie działać, ale też nie takiego, żeby mógł tym szpanować, żeby to było trochę takie bardziej wychowawcze, bym powiedział. I moim zdaniem tutaj taki Redmi Note 11 jest ok, głównie z tego względu, że on kosztuje mniej niż 1000 zł. Mamy teraz czasy szalejącej inflacji, więc ja wiem, że ktoś mi tutaj zaraz powie, a 2 lata temu to ja kupiłem gamingowy Poco za mniej niż 1000 zł w preorderze, który trwał 3 dni i w ogóle okej, cieszę się, good for you, naprawdę. Ale mamy inne czasy, wszystko drożeje, smartfony też i taka jest prawda, że poniżej 1000 zł poszaleć zbytnio nie można, ale poniżej tego 1000 zł ten Redmi Note 11 prezentuje się naprawdę nieźle. Mamy tutaj ekran AMOLEDowy, mamy tutaj częstotliwość odświeżania 90 Hz. Mamy takie raczej podstawowe aparaty, wiadomo, że nikt, kto będzie ich używał, no to nie będzie jakimś mistrzem fotografii, ale mamy aparat zwykły, mamy aparat szeroki, mamy jakiś aparat makro, mamy dwukrotny podstawowy zoom, więc tak naprawdę podejrzewam, że więcej dziecku nie trzeba. Nie sposób narzekać też na jakość wykonania. Wszystko jest dobrze spasowane, mówię to tak pro forma, bo dzisiaj wszystkie smartfony, nawet takie niezbyt drogie, no po prostu są wykonane naprawdę nieźle. To nie jest taki dziki zachód, jak było jeszcze kilka lat temu, że trzeba było iść do sklepu i każdy smartfon macać przed zakupem. Co to, to nie. Jeżeli chodzi o wydajność, to jest całkiem nieźle, bo mamy procesor, który radzi sobie z codziennymi zadaniami. Mamy 4 GB RAMu i ktoś powie, że to mało, ale tak naprawdę dzisiaj optymalizacja tych smartfonów jest na tyle dobra, że o ile ktoś nie chce uruchamiać naprawdę nie wiadomo ilu aplikacji naraz, grać w najbardziej wymagające gry i tak dalej, to do codziennych rzeczy, takich jak Facebook, Messenger, TikTok w przypadku dzieci, jak komunikacja, przeglądanie neta, robienie zdjęć, to jest naprawdę wystarczająca ilość. Jeżeli ktoś wmawia Wam, że koniecznie, koniecznie musi mieć 8 albo 12 giga RAMu, no to po prostu chyba nie zna życia, jest za bardzo zafiksowany na technologii. Ja sam teraz korzystam w domu z tableta, który ma 4 GB RAMu i żyje. I on działa płynnie, naprawdę. Więc nie dajcie się na tym punkcie zafiksować. Wiadomo, że im więcej, tym lepiej, ale w budżecie do 1000 zł często lepiej się nie da. A do tego mamy tutaj akumulator 5000 mAh, który wystarcza bez problemu na dzień, a czasami to i wystarczy na 2 dni. Mamy głośniki stereo, co jest w ogóle rzadkością w tym przedziale cenowym i w ogóle coraz częściej, więc możemy wygodnie oglądać tutaj na przykład YouTube'ka czy innego Netflixa bez słuchawek. Ale jeżeli dziecko potrzebuje słuchawki, to albo może wziąć takie bezprzewodowe, o których zaraz powiemy, albo podłączyć sobie przewodowe, bo mamy oczywiście wyjście słuchawkowe. Tutaj ciekawostka, młodzi ludzie według badań częściej chcą korzystać ze słuchawek przewodowych niż bezprzewodowych, więc to okazuje się naprawdę istotne, mimo że dla wielu bardziej dojrzałych użytkowników może się wydawać, o matko, to niepotrzebne, bo przecież wszyscy już używają tych pchełek. Więc jeżeli szukacie dla dziecka takiego smartfona, który z jednej strony jest dobry, ale też nie wydacie na niego nie wiadomo ile, no to moim zdaniem ten Redmi Note 11 powinien podpasować. Drugiego sprzętu, o którym będę mówić, nie muszę chyba przedstawiać. Opaska Mi Band 7, jedna z najlepszych opasek na rynku, która zastąpiła też bardzo fajnego Mi Banda 6. Mamy tutaj wszystko, czego potrzeba. Mierzenie kroków, mierzenie snu. Oprócz tego mamy jeszcze mierzenie natlenienia krwi, pulsu. Mamy mnóstwo treningów, tak dużo, że aż można się śmiać, bo tutaj naprawdę jest ich zatrzęsienie. Jednak moim zdaniem to, co się dziecku najbardziej przyda, to jest fakt, że będzie mogło wyciszyć sobie ten telefon, nawet schować gdzieś. Jednak ta opaska będzie połączona z telefonem, więc jak ktoś będzie dzwonił, no to po prostu dziecko sobie spojrzy, no i zobaczy, że to mama, tata, wujek albo ktoś inny, no i od razu będzie informacja, co się dzieje. Tak samo dziecko będzie otrzymywać powiadomienia o wiadomościach, generalnie powiadomienia z wszystkich aplikacji, jak tam mu albo ono samo sobie skonfiguruje. A z takich dodatkowych rzeczy mamy tutaj możliwość sprawdzenia pogody, oczywiście konfiguracji tych tarcz, żeby wyglądały jak chcemy, mamy sterowanie muzyką, no i bardzo fajny jest też budzik wibrujący, no bo każdemu chyba zdarzyło się, że przegapił budzik, że zaspał, wstał, wyłączył, a tutaj kiedy budzik nie dzwoni, tylko wibruje na ręce, no to jednocześnie jest cichszy, więc jeżeli dziecko ma rodzeństwo, to go nie obudzi, a z drugiej strony no to jest po prostu znacznie bardziej wygodne i znacznie bardziej skuteczne, przynajmniej w mojej opinii. Więc jak najbardziej jak kupujemy smartfon dziecku, to i taką opaskę też od razu można kupić. No i będziemy mogli sprawdzać jego aktywność, bo oczywiście można udostępniać bliskim wszelkie dane z takiej opaski, więc sprawdzicie, czy dziecko wykonało też odpowiednią liczbę kroków, czy się rusza w ogóle, no generalnie czy zdrowo żyje, czy zbyt dużo nie siedzi przed komputerem lub właśnie smartfonem, o którym przed chwilą mówiliśmy.
Więc jak kupujecie smartfon, to warto rozważyć kupno od razu takiego zestawu, a jak już dziecko smartfon ma, bo czemu nie, no to warto rozważyć dokupienie takiej opaski, która działa ze wszystkimi smartfonami, zarówno z Androidem, jak też iOS-em. Przed chwilą mówiłem, że młodzi ludzie głównie korzystają ze słuchawek przewodowych i to jest prawda, jednak dlaczego tak się dzieje? Przez ich cenę, no bo słuchawki przewodowe kosztują kilkadziesiąt złotych, a bezprzewodowe to są już drogie, bo kosztują kilkaset złotych, chyba że mówimy o Redmi Buds 3 Lite. Mamy tutaj do czynienia z podstawowymi słuchawkami od Xiaomi i one kosztują obecnie, sprawdzałem, 75 złotych. I to jest bardzo tanie jak na słuchawki. Wiadomo, że jak kupujemy słuchawki za 75 zł, to nie możemy się nie wiadomo czego spodziewać, więc mamy tutaj taką raczej standardową, typową jakość dźwięku. Nie mamy dedykowanej aplikacji. Tutaj też no, czuć, że mamy do czynienia z troszkę tańszymi materiałami niż u konkurencji, ale generalnie jeżeli dziecko potrzebuje słuchawek, jeżeli chcemy, żeby miało słuchawki bezprzewodowe, to jak najbardziej warto kupić. Tylko uważajcie, jeżeli dzieciak ma dłuższe włosy, no to być może lepiej jednak wziąć mu słuchawki przewodowe, bo tych bezprzewodowych to często używają, żeby je schować i ściągać na sprawdzianach na przykład, albo po prostu nie słuchać nauczyciela i słuchać sobie muzyki, albo jakieś tam TikToki przeglądać. Generalnie tą słuchawkę łatwiej schować, co może być zarówno zaletą, jak też wadą, ale niewątpliwą zaletą jest cena, czyli grubo poniżej 100 zł. Jak mówiłem, udało mi się je znaleźć kosztujące w dużej sieci sklepów za 75 zł, więc jeżeli szukacie takiego sprzętu niedrogiego, to jak najbardziej będzie dobry wybór. Co tu dużo mówić, mamy dobry smartfon poniżej 1000 zł, mamy słuchawki poniżej 100 zł, mamy fajną smart opaskę za około 200 zł. Jak widać, stworzenie takiego ekosystemu urządzeń od Xiaomi i Redmi nie jest przesadnie drogie, bo te wszystkie sprzęty razem kosztują jakieś 1300 zł. Więc jeżeli macie dziecko w wieku szkolnym i chcecie mu kupić dobre i niezbyt drogie sprzęty, no to jak najbardziej warto zastanowić się nad tymi propozycjami. No i na koniec standardowo łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym zestawie. Jeżeli macie pomysły na inne urządzenia, na inny smartfon, inną opaskę, inne też słuchawki w tej cenie, powiedzmy, że do 1300-1400 zł razem, to proszę o propozycję. Być może Wasze pomysły będą lepsze od moich.